Tam widać po przeciwnej stronie miejscowość Petrowac w Czarnej Górze. Ja jestem nad Adriatykiem. Przypłynąłem tamtym oto małym kajaczkiem, zaliczając glebę do wody przy cumowaniu. No niestety po prostu dawno już mi się to nie zdarzyło, no ale dzisiaj o, jestem cały zgnojony. O, jak widać, oczywiście mam, jak na prawdziwego Polaka przystało, skarpetki do sandałów, ale żeby to nie były jakieś takie zwykłe dziadowskie skarpetki, to są takie ładne paski pasujące kolorem. Jest to bardzo praktyczne po prostu na wycieczkach, jak się dużo chodzi, powyżej 10 km, jeszcze biega, to nawet najlepsze sandały i najodporniejsza noga potrafi się jakimś ziarenkiem piachu zatrzeć, a skarpeta, co by nie mówić, jednak jest ochroną. No i tutaj jest taki kościółek Świętej Niedzieli się tak nazywa. No i nie byłbym sobą, jakbym sobie tam dzwonnicą nie przydzwonił. Po to to robią te dzwony, żeby nimi dzwonić. Jak to zatrzymać teraz? A tam jest druga wysepka, na którą zaraz sobie popłynę. No i coś widzę, że kłamstwo poszło z nazwą tego kraju, bo miała być Czarna Góra, a to te wszystkie góry są jasne. Gdzie jest ta czarna? No, ścichnij, ścichnij. Szajsung dał radę pod wodą. No to jestem z niego dumny. Szkoda, że maski i rurki tutaj nie wziąłem. Takie tutaj niebieściutkie. Czysta woda, piękne miejsce do nurkowania. No ale to jak się idzie, że tak powiem, z ulicy się bierze z wypożyczalni kajak na spontanie, no to człowiek nie jest przygotowany. Jestem tutaj pierwszy dzień, to dopiero po prostu się zapoznaję z tym, co tutaj jest ciekawego do zobaczenia i jakie są atrakcje w okolicy. Dobra, to by było na tyle.